Witam serdecznie, Ole Miodek. Dawno nie nagrywałem żadnego filmu na YouTube. Będzie krótko. Z dotacji kupiliśmy taką piękną wialnię do pyłku. Postanowiliśmy w tym roku zarobić na pyłku. A żeby go sprzedać, no to musi być jak najwyższej jakości. Dobrze przesuszony, przemrożony i oczywiście przewiany, czyściutki, żeby klient, kupując taki pyłek, sypując go do szklanki, zalewając wodą, żeby nie miał jak, jakichś zanieczyszczeń, które będą wypływać yy, na, w szklance. Wialnia jest <laughs> zrobiona na wzór yy, wialni takiej do, do zboża. Troszeczkę zmodyfikowaliśmy z żoną je, ją, żeby było nam łatwiej, i dorobiliśmy takie rękawy foliowe. Tu lecą czyste, czyste, yy, czyste, czysty pyłek leci. Tutaj drobny, a tu już zanieczyszczony. I na kratce jeszcze zostaje taki najbardziej gruby, który nie przelatuje przez sito. Uruchomimy i pokażemy, jak to wszystko działa. Wsypujemy przygotowany pyłek. Tyle, ile wejdzie. Dosyć szybko to przewianie pójdzie. To jest taka zasuwka, którą się reguluje przepływ tego pyłku. Uruchamiamy i zaczynamy zabawę. Jedna partia przewiana. Czysty pyłek bezpośrednio do wiadra, z wiadra do wiadra praktycznie przelatuje. Bardzo proste rozwiązanie, nie kosztuje jakichś wielkich pieniędzy. Wyprodukowane przez Jaromina Talara. Rzadkie, rzadkie imię, które nie, ciężko wymówić, ale jedna, jedna z lepszych wialni na rynku w miarę w przystępnej cenie. No i następna porcja. Sypiemy. Można to non-stop sypać, ale dla potrzeb filmu przerywamy.
Już tu pszczoły się nawet interesują. Pewnie myślą, że coś do jedzenia dostaną. Przygotowana następna. Ten przyrząd jest wykorzystywany do wygarniania z szufladek tych pozostałych zanieczyszczeń. I jedziemy. Jeszcze jedna porcja i całe wiadro będzie przewiane. Każdym wsypaniem warto tutaj zas-, zasun-, zasunąć tą zasuwkę i wsypać. Mniejsza warstwa, czystszy pyłek. Pyłek jest z różnych, z różnych okresów, to ma różne kolory. Między innymi ten czerwony, bordowy to jest z kasztana. I tak pół wiadra oczyszczone.
Jakie uwagi? Na razie żadne. Jak będą uwagi, to napiszę na pewno coś. Trzeba jeszcze wygarnąć te wszystkie zanieczyszczenia do woreczka, żeby się tu nie, nie zbierały. W tym roku już pozyskaliśmy trzy razy więcej niż w zeszłym roku pyłku. W zeszłym roku sprzedał się bardzo ładnie, w dobrej cenie, co nas zachęciło do tego, żeby, żeby zająć się tym na, tym na poważnie. Nie jest to może jakaś przemysłówka, ale wystarczy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Ole Miodek.